Legiony to żołnierska nuta, Legiony to ofiarny stos, ofiarny stos. Legiony to żołnierska buta, Legiony to straceńców los. My, pierwsza brygada, strzelecka gromada, na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Mysleniccy Legioniści. Małe miasto wobec wielkiej wojny.
Na stos rzuciliśmy swój życia los, na stos, na stos.
Kiedy wracam myślami do sierpnia 1914 roku, mam przed oczyma ludzi pełnych nadziei. Byliśmy wtedy tacy młodzi. Większość z nas dopiero co skończyła szkołę, ale wszyscy mieliśmy serca pełne wiary w lepsze jutro. Wieść o wybuchu Wielkiej Wojny doszła mnie, kiedy z kolegami byliśmy nad Rabą. Pamiętam to dobrze. Był upalny dzień, a my pływaliśmy w rzece i wygłupialiśmy się, gdy nagle przyleciał Jurek i zaczął do nas machać kaszkietem i krzyczeć, że arcyksięcia Franciszka Ferdynanda zastrzelono w Sarajewie i wybuchła wojna. Wojna, koledzy, najprawdziwsza wojna. Wybiegliśmy z wody, wypytaliśmy go raz jeszcze, a potem wszyscy zaczęliśmy się śmiać, skakać i tańczyć, krzycząc przy tym wojna. Przyłączyły się do nas także dziewczyny i to nam się bardzo spodobało. I w ogóle nie zwracaliśmy uwagi na kilku starszych panów, którzy wcale się nie cieszyli, a wręcz przeciwnie, posmutnieli. Wtedy nie wiedzieliśmy jeszcze tego, co oni zdawali się już przeczuwać. Wojna to nie tylko szykowne mundury, błyszczące szable i bagnety, ale też cierpienie, wszechobecny brud, szczury wyjadające racje żywnościowe, gorączka okopowa i trupy. Tak wiele trupów, które leżą obok ciebie w rowie i śmierdzą, a ty rozpoznajesz w nich swoich przyjaciół. Ale możesz myśleć tylko o tym, że po śmierci pachną dokładnie tak samo jak zwłoki Moskali. Myśli me poniosły pióro niczym spłoszony koń furmankę. Za bardzo wybiegłem w przyszłość, a przecież pisałem o lecie 1914 roku, kiedy to daliśmy się porwać marzeniu o wolnej Polsce. Właściwie to śnić o tym zaczęliśmy znacznie wcześniej. W ostatnich latach gimnazjum mówiliśmy tylko o tym. Naszą bursę wzniesiono dla uczczenia 500. rocznicy bitwy pod Grunwaldem, naszego wspaniałego zwycięstwa nad Krzyżakami. A to już dla nas wiele znaczyło.
Pamiętam lekcję historii z profesorem Józefem Lambertem, jak nam opowiadał o dawnych zwycięstwach polskiego oręża, o wojnach napoleońskich, Księstwie Warszawskim i o powstaniach przeciwko zaborcom. Na polskim dyskutowaliśmy o panu Tadeuszu i pisaliśmy wypracowania na zadany temat, że upaść może i naród wielki, zginąć tylko milczący. Więc i my nie siedzieliśmy w ciszy, ale rozprawialiśmy o wiszącej w powietrzu wojnie i o tym, jaka powinna być nasza Rzeczpospolita po odrodzeniu. Rozmawialiśmy przed szkołą, na przerwach, po szkole i w domu, gdzie nasi dziadkowie i ojcowie kreślili nam obraz swojej walki z zaborcami. Wraz z kolegami nabraliśmy pewności, że teraz przyszła kolej na nasze pokolenie, że musimy kontynuować walkę przodków i to na naszych młodych barkach spoczywa obowiązek walki o niepodległą Polskę. Nasz dyrektor powtarzał nam w kółko: młodość jest rzeźbiarką, co wykuwa żywot cały. Więc chcieliśmy rzeźbić, najlepiej karabinami i bagnetami, i tworzyć na nowo naszą ojczyznę. Niektórzy spośród naszych starszych kolegów poznali już nieco żołnierskiego życia, ponieważ byli członkami Sokoła, gdzie ćwiczyli musztrę i umiejętność posługiwania się bronią. Młodsi byli skautami, członkami pierwszej harcerskiej drużyny myślenickiej imienia Tadeusza Kościuszki, która działała przy naszym gimnazjum. Pod czujnym okiem dyrektora naszej szkoły, Stanisława Pardyjaka, i naszego profesora od łaciny Stanisława Matyi uczyliśmy się tropienia, kopania okopów, orientacji w terenie, a nawet strzelania z karabinów. Na gawędach, to jest zbiórkach organizowanych nad Rabą w Lasku Sokolim bądź w gimnazjum, poznawaliśmy historię harcerstwa. Wszystkim nam się wydawało, że jesteśmy gotowi na prawdziwą wojnę. W lecie 1914 roku wielu myśleniczan ruszyło na front. Przede wszystkim jednak ci, którzy już służyli w armii austriackiej. Walczyli w obcym mundurze dla naszego zaborcy, ale za przykładem Józefa Piłsudskiego całym sercem wierzyli w to, że Austria pomoże nam odebrać od pozostałych zaborców dawne polskie ziemie. Od pierwszych dni wojny mówiło się też jednak o utworzeniu legionów polskich, które posłużą naszej niepodległościowej sprawie. Gdy 6 sierpnia z krakowskich Oleandrów wyruszyła na front pierwsza kompania kadrowa, my, młodzi harcerze i sokolnicy, z radości wyrzuciliśmy w górę czapki i kapelusze. Niedługo potem, 16 sierpnia 1914 roku, zawiązano w Krakowie Naczelny Komitet Narodowy, który miał stanowić władzę cywilną i wojskową dla Polaków zamieszkujących Galicję.
Wszyscy wzięliśmy to za przyzwolenie na działanie również w naszym terenie. 22 sierpnia 1914 roku w budynku Sokoła założono Powiatowy Komitet Narodowy. Na jego czele stanął Kazimierz Bzowski, ale ogromną rolę odgrywał w nim nasz kochany dyrektor Stanisław Pardiak, który objął funkcję komisarza wojskowego Legionów Polskich dla okręgu myślenickiego. To właśnie on zajął się organizacją oddziałów legionowych.
Nie noszą lampasów, lecz szary ich strój, nie noszą ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota ta szara piechota.
Ochotników nie brakowało. Zgłaszali się nie tylko moi koledzy ze szkoły i z harcerstwa, ale też starsi, dorośli mężczyźni. Do polskich legionów zapisywali się nie tylko ludzie z miasta, ale i okolicznych wsi, a nawet z dalsza.
No witamy.
Mam tutaj taką sprawę. Chciałem się po prostu zaciągnąć do Legionów, panie oficerze.
Tak? O, dobrze, dobrze. Bardzo dobra decyzja. Ojczyzna ci to wynagrodzi.
Bić Moskali chcieli również ludzie z Jordanowa, Makowa, Mszany Dolnej czy Nowego Targu. Mieliśmy niezły ubaw, gdy do punktu rekrutacyjnego zgłosił się pewien człowiek odziany po góralsku i z ciupagą w dłoni. Różniliśmy się wiekiem, miejscem zamieszkania i obyczajami, ale wszystkich łączyła nas nadzieja na lepsze jutro. Ćwiczenia dały nam w kość. Poczuliśmy przedsmak prawdziwej armii, ale nikt nie narzekał. Starsi mówili nam, że im więcej potu wylejemy podczas ćwiczeń, tym mniej krwi stracimy na wojnie. Ćwiczenia nie trwały długo. Wszyscy rwali się do dalszej drogi, do krakowskich koszar. I w końcu żeśmy się doczekali. Wkrótce okazało się, że byliśmy tylko pierwszą grupą ochotników z Myślenic. Do naszego miasta nadal ściągali bowiem chętni do walki i w ciągu całego września 1914 roku kolejne oddziały z powiatu myślenickiego przybywały do Krakowa. Tutaj już na poważnie zostaliśmy legionistami. Uzupełniliśmy sprzęt, przeszliśmy dodatkowe ćwiczenia i wnet dostaliśmy przydziały.
Większość chłopaków z Myślenic dołączyła do drugiego pułku Legionów Polskich i jeszcze w październiku wyruszyła na front karpacki. Tam w okopach, ziemiankach i w polu strzelaliśmy do Moskali. Część z nas poległa, inni ponieśli rany. Te lekkie na ciele lub te znacznie cięższe na duszy. Obserwowałem, jak młode, wesołe oblicza moich przyjaciół poważnieją, a ich spojrzenia stają się zimne i ponure. Pod Mołotkowem 29 października 1914 roku straciłem najlepszego przyjaciela. Ciężko było w walkach pod Rafajłową w grudniu i styczniu 1915 roku, a pod Kirlibabą w styczniu 1915 roku odłamek szrapnela zranił mnie w udo. Nasz szlak bojowy był długi i często wyboisty. Miewaliśmy chwilę zwątpienia. Zastanawialiśmy się nad sensem tego całego zabijania. Dyskutowaliśmy o tym, że stoimy po stronie jednego z naszych zaborców, który po wojnie znów może się od nas odwrócić. Niekiedy musieliśmy strzelać do naszych rodaków służących u Moskali tylko dlatego, że nas wicher dziejów zagnał tutaj, a ich tam. Do przodu popychało nas tylko marzenie, które z każdym krokiem stawało się realniejsze. Marzenie o wolnej i niezawisłej Polsce. Z tą myślą czołgaliśmy się w błocie, a zabijaliśmy nieprzyjaciół. Graliśmy w karty w okopach, wspominaliśmy zostawione w domach ukochane. Opatrywaliśmy rannych i chowaliśmy naszych towarzyszy broni. I w końcu doczekaliśmy się w listopadzie 1918 roku wyzwolenia spod zaborczego jarzma. A na naszych twarzach znów zagościł uśmiech. Nieco tylko mniejszy niż przed wojną, albowiem my, młodzi weterani wojny światowej, wiedzieliśmy już, ile trudu i poświęcenia kosztowała nas niepodległość. Po latach często wracam myślami do czasów wojny. Śnią mi się okopy, a noga, w której tkwi odłamek, nadal mnie pobolewa. Najmocniej w mej pamięci utkwił mi jednak sam wymarsz ochotników z Myślenic do Krakowa. Było to 11 września 1914 roku, w słoneczny, piątkowy poranek. Wyruszyliśmy ku spełnieniu naszego wielkiego marzenia. Niemal słyszę gwar ludzi, którzy zgromadzili się pod Sokołem, aby nas pożegnać. Matki wciskały nam na drogę pajdy chleba ze smalcem i obejmowały ze łzami. Ojcowie udzielali nam błogosławieństwa, I mówili, że są z nas dumni. Wielu całkiem nam obcych ludzi porzuciło swe codzienne obowiązki, aby nam tylko pomagać.
Chłopcy, nie płaczcie. To jest radosna chwila. Wkrótce wyruszymy na front walczyć z Moskalami. Hurra! Pobijemy ich! Jak Bóg da, na święta będziemy w domu! Na Moskala! Na Moskala! Niech żyje Polska! Niech żyje! Niech żyje! Niech żyje Polska! Wreszcie nadchodzi ta chwila, kiedy nasza ukochana, uciemiężona ojczyzna ma szansę się odrodzić z popiołów zaboru. Na Moskala! Hurra!
Wtem zupełnie niespodziewanie ktoś zaczął śpiewać marsz strzelców, a po chwili już cały tłum powtarzał słowa hej trąb, hej trąb, strzelecka trąbko w dal, a kłuj, a rąb i w łeb lub serce pal. A idąc tak z moimi kolegami, ocierając kantem dłoni łzy wzruszenia i słuchając tego patriotycznego śpiewu, odniosłem wrażenie, jakby maszerowały z nami także przeszłe i przyszłe pokolenia.
Brawo! Naprzód!
Ludzie w dziwnych strojach i w cudacznych automobilach. I wcale nie wydawało mi się to dziwne. Pomyślałem wtedy, że tę drogę ku niepodległości należy stale przemierzać, jeśli nasza ojczyzna ma przetrwać i pozostać dobrem nas wszystkich.
Po cóż szał za wokół, po cóż serca bicie? Tobiem winien miłość, a ojczyźnie życie. Pamiętaj, żeś Polka, że to za kraj walka. Niepodległość Polski to twoja rywalka. Pamiętaj, żeś Polka, że to za kraj walka. Niepodległość Polski to twoja rywalka.